Teraz będziemy robić zwrot. Tu jest Natalia schowana. Do zwrotu. Ja lecę trochę. Tu jest Xet, siłujący się z szotami. Wybieraj, wybieraj!
Uda się! Uda się! Dupę!
Trzymaj, trzymaj! <laughs> Kręcaj! Natalia, no co jest?
Nie mam
<laughs>
Tak!
Tak, to był idealny zwrot w wykonaniu wesołej załogi. Natalia nie jest zbyt szczęśliwa ze swojej roli przy wkręcaniu urwanej
Żeby się tak nie posłyszało.
linki.
Jak się zsunę, to...
Ło, ruda leci. Czekajcie. Natalia ją trzyma. Tak, tak wygląda żeglowanie w naszym stylu.
No i jak to tam spadnie?
<laughs> Ja nakręcam reportaż. O. Ruda ma misję. Wanta się urwała, lepiej żeby druga się nie urwała.
Nie da tak zrobić, Paweł. Nie da się.
Ruda twierdzi, że się nie da zrobić.
No nie da się tego tak zrobić.
Wszystko się da. Chyba ja będę musiał spróbować zaraz. Ła, tu moje piwo, które spada. O, to jest moje piwo.
Ale... Przecież to się ruszało, czemu już się nie ruszało? Znaczy, no zakręciłam.
Tu Xet dzielnie walczy z szotami. Chyba będę musiał go zmienić w końcu.
O nie! Czekaj.
Dziewczyny walczą z urwaną wantą.
Bo Natalia to zakręciła i znowu się zacięło. No spierdalaj się, nie moja wina!
Natalia jest lekko podirytowana. <laughs> Zaraz się dostanie. Ale to nie...
Ale nie mogę tego...
Ale jak jej się złości, to jest jeszcze ładniejsze, także spoko. Dobra.
Paweł, weź to.
Kończę filmik i...
Chyba.
<laughs>
Wyłączaj to!
Mówi się wyłączyć.